Pierwszy dzień Pingla Cup ósmej edycji. Turniej skrzatów i skrzatek. Mamy reprezentantów to i skrzata, i skrzatkę reprezentujących na co dzień Morliny Ostróda. Państwo wiecie, co się znajduje w Ostródzie. Ja nie będę mówił. Ja nie będę reklamował, ale coś dobrego się tam znajduje. I przedstawcie się.
Julia jestem.
Julia i
Antek.
Antek. Zacznę może od Julki, bo widzę, że ty masz niebieską. Ja mam tutaj taką czerwoną. Jaką masz? Czerwoną czy też niebieską? Dlaczego niebieski kolor? Okładziny?
No mi się no bo to jest mój ulubiony kolor.
Bo to jest mój ulubiony kolor, proszę Państwa. Tak się wybiera okładzinę na rakietkę, żebyście Państwo wiedzieli. A Antek?
Też ulubiony kolor.
Też ulubiony. Ale nie ma różnicy, że czerwona tak lepiej pociągnie, co? A nie ma?
Nie.
Chyba nie?
Gramy tą samą, Blue Stormem.
Tą samą gracie. No mam nadzieję, że was nikt nie wkręca, że to nie ma różnicy. <laughs> Że to jest tylko kolor, co? Ale jak? Przynosi większe szczęście niebieska?
No, chyba tak.
Chyba tak. A powiedzcie, kiedy zaczęła się wasza przygoda z tenisem stołowym? Rozpoczyna Julia.
Od 3 lat gram.
Od 3 lat. A jak to się rozpoczęła ta przygoda? Idziesz sobie ulicą, nagle zaczepia cię trener tenisa stołowego. O, widzę w twoich oczach iskrę Bożą, mistrzowską iskrę. Tenis stołowy masz wypisany na czole. Tak było?
Nie.
To jak było?
<laughs> Mój tata jest trenerem.
O, plus tata jest trenerem, dobra, ale nie każdy ma tatę trenera, no dobrze, ale tu był tata trener.
I przechodziłam sobie na salę.
Ale trenerem tenisa.
No tak.
No dobra.
Przechodziłam sobie na salę poodbijać i tata mnie zachęcił do grania w tenisa.
Proszę bardzo, tak sobie przychodziłaś poodbijać.
Tak, a potem już zagrałam zawodowo.
A potem już zawodowo, pierwsze kontrakty w Ostródzie. Proszę bardzo, Antek, jak u ciebie to?
Ja jestem kolegą Julki i trener to jest mój wujek przyszywany. I poszedłem raz do Julki i Antka, poodbijaliśmy chwilę, potem przyszedłem na pierwszy trening i tak to się zaczęło.
A, czyli Julka, stół numer 2, ta para, tak? Proszę Państwa, to jest wszystko na żywo, to my nic nie... Poczekajcie, my tutaj nic nie udajemy. Oni się teraz szybciutko biegną do stołu numer 2. Dziękuję wam bardzo długo, żeśmy nie pogadali. Grajcie, w półfinale chyba, tak? Czy ćwierćfinał? Cóż, proszę Państwa, to jest taka atmosfera, że tutaj nawet nie wiedzą, na jakim etapie rozgrywek są. To jest tylko możliwe na Pingla Cup. Tenis jest cool? To paluszkę do góry, daj kciuk do góry, kciuk do góry. Tenis jest cool.
Cool.
Biegnijcie, szybko.